Praca, praca, a jest praca, tylko się nie chce pracować.
Czyli praca, tylko nie chcą pracować. Dla kogo to 800 plus, pan musi powiedzieć. Czy potrzebujących.
Potrzebujących. Potrzebujących. Żadnych bogaczy, żadnych ludzi potrzebujących.
Jedna osoba.
Ci, którzy pracują albo nie pracują, albo nie mają możliwości, choroba, różne.
Tylko takim dajemy.
Taki tylko, a nie tak jak ten.
No teraz wszyscy dostają.
A no właśnie.
Dużo osób mówi, że chociaż jedna osoba, że pracowała, a pan mówi, żeby tylko potrzebujący.
W ogóle zrobiło się bezrobocie w Polsce. Ja nie znam kraju na świecie, gdzie ludzie za darmo dostają pieniądze.
Czy mamy na to pieniądze, żeby tak rozdawać w ogóle?
O to się rozchodzi.
Dług publiczny podobno bilion.
Oni chyba mają. Chyba mają.
A skąd bierze na to rząd? Bo dużo osób mówi, że Duda dał, czy Kaczyński, czy Morawiecki te pieniądze.
Mennica jest i daje.
Czy drukują?
No. Praca, praca, a praca, a jest praca, tylko się nie chce pracować.
Czyli praca by się przydała. Nie ma pracy. Tylko nie chcą pracować.
O to się rozchodzi.
No jak dostanie 3 razy 800, czy 4, czy 5.
No. Ja pójdę, potrzeba mi działkę skopać.
Nikt nie chce.
<laughs>
A ile pan oferował, tak za godzinę mniej więcej?
Nie, jeszcze na tym nie myślałem, bo nie była potrzeba, ale tak jak było, myśli pan, że pójdzie i skopie?
No, rozmawiałem ostatnio z panią, to mówię, chyba 100 zł dała za godzinę, żeby coś tam na ogródku, nikt nie chciał.
No, wie pan co.
Nikt się nie zgłosił.
No, nie ma o czym rozmawiać.
No ale z jednej strony teraz wszystko zdrożało, tak? To za 20 zł czy za 15 to
Nie, no to się nie kupi się, kupi się, kupi się, wie pan, jakby każdy chciał tylko szynkę jeść i kiełbasy po 40 parę złotych, no to, no,
nic się nie kupi. No wcześniej się kupi, no ale wcześniej były dużo więcej, więcej by kupił. Nie, no ja wiem, no ale za 100 zł pan więcej kupił za poprzedniego rządów, bo więcej w torbie, no jak pan kupił.
ja wie pan, więcej, na pewno, bo inne były ceny, ale drukują. Tak.
Bo teraz, czy zauważył pan przypadki, że te 800 plus może iść na co inne, że nie trafia czasami?
Nie, no ja wiem, chyba, nie, ale ludzi, mnie się nie rozchodzi o to, rozchodzi, żeby był spokój w kraju.
Zauważył pan tu na osiedlu, czy gdzieś to w ogóle w gminie? Pan nie widzi takich rzeczy. Kto rozpoczął ten podział? Kiedy to się zaczęło?
No jak to? Praktycznie to się zaczęło od.
W którym roku? Poprzednich? Jak się pani teraz żyje przy tej drożyźnie? Czy jest ciężko?
Ciężko, ciężko.
Jak to wygląda? Mniej osób kupuje tutaj na targu, bo pani widzę maliny sprzedaje.
Mniej idzie, nie ma kto kupić.
Teraz wiem, bo no byłem tu rok temu, to było więcej klientów chyba.
Tak, więcej, teraz to nie ma.
A teraz przyjeżdżam i pusto na targu. I jak pani myśli, kto tu zawinił najbardziej?
Pusto, pusto.
Czy rząd miał coś wspólnego, czy ktoś inny?
Ceny za wysokie, ludzie nie mają pieniędzy.
Ale wszystko te ceny.
A
Kogo głosować? Niedługo wybory.
no na PiS mamy głosować, nie?
Pani na PiS.
No, a pan?
Dlaczego pani na PiS? Czy przekonuje? Jak drogo, to dlaczego na PiS?
<laughs> To nie wiem właśnie, jak to lepiej będzie, nie wiem.
Ile pani ma, ile emerytury pani ma?
15 500 zł.
1500. I wystarczy na wszystko?
Nie.
Nie. Musi pani oszczędzać?
Dorabiam, dorabiam.
Pani musi dorabiać, tak? Tak. Dlaczego pan nie na PiS w takim razie?
Rozdawnictwo pieniędzy, poza tym nic więcej.
To pana widzę. Czy pan nie jest za rozdawnictwem?
Proszę?
Pan nie jest za rozdawnictwem. Teraz czternastki obiecują, że ma być 2200 na ręki.
Lepiej niech nie dają i niech nie obiecują.
Nie chce pan tych pieniędzy?
Nie, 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 nie.
A jaki powód, że pan nie chce?
Z czego